Autopromocja.
Radio Piekary.
Radio Piekary. Radio Piekary. Twoje Radio Piekary. Radio Piekary.
Reklama. Po reklamie.
Minęła godzina szesnasta, czas na informacje Radia Piekary, Marta Mosiołek.
Słuchacie informacji Radia Piekary. To były informacje Radia Piekary. Kolejna porcja informacji już za pół godziny.
Pogoda. Pogoda.
Dobry.
Pozytywna energia tylko z Radiem Piekary. Radio Piekary. Tak się bawi Śląsk. Pozytywna energia tylko z Radiem Piekary. Tak się bawi Śląsk. Radio Pieka- Piekary. Słuchasz Radia Piekary. Czas na informacje Radia Piekary. Radio Piekary. Najlepsze suchary w Radiu Piekary. Radio Piekary. Radio Piekary. Tak się bawi Śląsk. Radio Piekary. Tak się bawi Śląsk.
Wesołych świąt życzy Radio Piekary.
Na osiemdziesiąt osiem i siedem F M.
Reklama. Po reklamie.
Radio Piekary. Na każdy dzień. Twoje Radio Piekary.
Jeden.
Radio Piekary. Tak się bawi Śląsk. Energia? Tylko z Radiem Piekary. Energia? Tylko z Radiem Piekary. Pozytywna energia? Z Radiem Piekary.
Na zegarze wybiła osiemnasta.
Pora relaksu z Radiem Piekary. Na osiemdziesiąt osiem i siedem F M.
To promocja.
Pozytywna, aktywna energia tylko z Radiem Piekary. Twoje Piekary. Radio Piek- Piekary. Tak się bawi Śląsk. osiemdziesiąt osiem i siedem F M. Radio Piekary. Radio Piekary. osiemdziesiąt osiem i siedem F M. Radio Piekary. Radio Piekary.
Reklama.
Radio Piekary. Tak się bawi Śląsk. Tak się... Radio Piekary. Pozytywna energia tylko z Radiem Piekary. Pozytywna energia z Radiem Piekary.
Reklam. Po reklamie.
osiemdziesiąt osiem i siedem F M. Radio Piekary. Radio Piekary. Radio Piekary. Radio Piekary. Pobudzamy dobrym humorem i znakomitą muzyką. Radio Piekary.
Pozytywna energia tylko z Radiem Piekary. Radio Piekary. Radio Piekary. Tak się bawi Śląsk. Przebojowa środa z Radiem Piekary na osiemdziesiąt osiem i siedem F M. Zawsze w pracy. osiemdziesiąt osiem i siedem F M. Radio Piekary. Dzieje się. Dzieje się w Tarnowskich Górach. Dzieje się. Audycja zrealizowana na zlecenie osiemdziesiąt osiem i siedem F M. Radio Piekary. Na pełnych obrotach z Radiem Piekary. Na pełnych obrotach z Radiem Piekary. Pozytywna energia. Tylko z Radiem Piekary. Radio Piekary.
czternasta, czas na informacje Radia Piekary, Radosław Wielochowski.
Wykryją wirusy grypy, R S V oraz kowida. Specjalistyczne testy dostaną wkrótce lekarze pierwszego kontaktu.
To są tak zwane testy combo.
Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów wszczął postępowanie w sprawie sytuacji na rynku paliw w Polsce. Jest reakcja Ministerstwa Zdrowia.
Były informacje Radia Piekary. Więcej na naszej stronie radio piekary kropka p l.
Pięć i pół minuty po godzinie czternastej, no to proszę Państwa, proszę sprawdzić spadochron, zapiąć pasy. Ruszamy z popołudniowym espresso. W Radiu Piekary na osiem osiem siedem, Tomek Achtelik to ja. Kłaniam się, dzień dobry.
Radio Piekary. Tak się bawi Śląsk. Pozytywna energia tylko z Radiem Piekary. Tak się bawi Śląsk. Radio Piekary. Umil sobie czas z Radiem Piekary. Radio Piekary. Twoje Radio Piekary. Pozytywna energia tylko z Radiem Piekary. Tak się bawi Śląsk.